Witajcie kochani na kanale Jaśniejsze Światło. Dzisiaj bardzo krótko omówię fragment ze Strażnicy. Zaraz powiem, której Strażnicy. Ta ilustracja powinna wiele wyjaśnić co do przekazania na temat odstępców tak zwanych ma Ciało Kierownicze Świadków Jehowy. Otóż jest to artykuł do studium, który nazywa się Miłość pomaga znosić nienawiść. Oczywiście organizacja Towarzystwa Strażnica sieje taką ksenofobię, że każdy, kto nie jest świadkiem, kto się nie zgadza ze świadkami, w zasadzie to nie tyle ze świadkami, co z ciałem kierowniczym, ponieważ świadkowie Jehowy zgadzają się z ciałem kierowniczym, to inni też powinni, jak nie, no to do utylizacji. No więc tak, jest to Strażnica do studium z marca 2021. To studium odbywało się w marcu. I tak, na stronie 21 mamy bardzo ciekawy smaczek. W akapicie 6 jest takie porównanie, że wszyscy, którzy chcieli służyć Bogu, którzy w zasadzie służyli Jezusowi, wyznaczonemu przez Ojca, żeby Jemu oddawać należną Mu chwałę, cześć i uznawać Go za króla. Natomiast świadkowie Jehowy cały czas na skróty do Ojca, ale to zostawimy tym razem. Posłuchajcie. Akapit 7. Jak powinniśmy reagować na sprzeciw rodziny? Jedną z najtrudniejszych prób może być sprzeciw rodziny. Kiedy zaczynamy poznawać prawdę, niektórzy nasi bliscy mogą myśleć, że zostaliśmy oszukani. Ja tutaj się zatrzymam. Rozbijemy wszystko, co jest tutaj napisane, na jakieś drobniejsze elementy i przeanalizujemy, co do powiedzenia ma Towarzystwo Strażnica i jak to wygląda realnie. No więc tutaj jest napisane w pierwszym zdaniu, że jeśli poznajesz prawdę, niektórzy członkowie rodziny mogą myśleć, że jesteś oszukany. Drugie zdanie mówi, inni mogą uznać, że straciliśmy rozum. I tutaj jest zacytowany Marka 3:21. No więc tak, odwróćmy to. Jeśli jesteś świadkiem Jehowy, odkrywasz prawdę o organizacji, o brudach organizacji, o niespełnionych światłach, o tym, że tak naprawdę cała ta korporacyjna gierka koncentruje się w zasadzie na pomnażaniu dóbr Towarzystwa Strażnica, tej firmy, która przypina sobie taką łatkę, tu jest Bóg. Jeśli poznajesz taką prawdę, niektórzy członkowie rodziny, jako świadkowie Jehowy, mogą uznać, że jesteś oszukany albo straciłeś rozum. No więc tak, tutaj świadkowie przedstawiają to tylko w taki sposób, jako możliwość oszukania tylko poza organizacją, bo w organizacji nie możesz być oszukany. Zobaczcie, jaki pewnik.
Ale to da się odwrócić. To działa również w drugą stronę. Według mnie działa tylko w drugą stronę, ale zostało tutaj tak to przedstawione, że jak ktoś ci mówi, że jesteś oszukany, to pojawia ci się w główce taki odnośnik do tego artykułu i mówisz nie, oszukanym można być tylko poza organizacją, a jeśli ktoś myśli, że jesteś oszukany w organizacji, to tylko tak myśli, bo strażnica tak pisze. Jedziemy dalej. Mogą nawet zacząć nas prześladować. No coś takiego, słuchajcie, prześladowania. Ja tylko odniosę się tutaj z tymi prześladowaniami do wizyt pasterskich, jakie urządzili starsi mnie i żonie, jakie komitety nam zorganizowali, a później w sumie to ja z żoną zorganizowaliśmy im jeszcze odwoławczy. <laughs> I kto kogo tutaj prześladuje? Nachodzenie, pytanie, dowiadywanie się, co kto komu powiedział, taka kontrola informacji. No więc z tymi prześladowami to tak jest. Jeśli ktoś u świadków zaczyna poznawać prawdę na temat organizacji, też jest prześladowany. No więc świadkowie Jehowy, nie róbcie z siebie takich ofiar, że to tylko wy jesteście prześladowani i wasi zainteresowani. Dalej, takie reakcje nie powinny nas dziwić. Ja myślę, że nikogo nie powinny dziwić takie reakcje, tylko dziwić powinno to, że świadkowie Jehowy uważają, że tylko oni są prześladowani, a oni nigdy nikogo nie prześladują. To, że odcinają się od rodziny, stosują ostracyzm, to nie jest prześladowanie, to nie jest nękanie psychiczne, <laughs> to jest wyraz miłości. Zobaczcie, jakie odwrócenie definicji. No i co Jezus powiedział? Nieprzyjaciółmi człowieka staną się ci, którzy mieszkają z nim pod jednym dachem. Jakie jest to prawdziwe, kiedy niektórzy, będąc świadkami Jehowy, przecierają oczy z całej tej manipulacji i pod własnym dachem doznają ostracyzmu. Zobaczcie, ile informacji w jednym akapicie. Oczywiście wszystko to jest odwrócone. Oczywiście bez względu na to, jak członkowie rodziny nas traktują, my nie uważamy ich za nieprzyjaciół. No dobre sobie. Wy, świadkowie Jehowy, przestajecie uważać za nieprzyjaciół ludzi, którzy, jak wy to mówicie, bluźnią organizacji, nie? Bo to organizacja jest najważniejsza. Nieprawda. Organizacja, nie? Nie uważamy ich za nieprzyjaciół. No dobre sobie. Przecież świadkowie Jehowy uważają za powietrze, uważają za odpad ludzki, za jakieś żywe, chodzące truchło człowieka, który już gnije w Armagedonie za to, co robi przeciwko ciału kierowniczemu. Przeciwnie, im bardziej kochamy Jehowę, tym bardziej kochamy też ludzi. No więc ja bym chciał zobaczyć, jak bardzo kochacie ludzi, kiedy ktoś opuszcza organizację.
I tu nie chodzi tylko o znajomych, głównie chodzi o rodzinę. Więc ja uważam, że jest to jeden wielki frazes, to co jest tutaj napisane. Jest to wielkie kłamstwo. Nigdy jednak nie przestaniemy trzymać się praw i zasad Bożych tylko po to, żeby zadowolić człowieka. No dobrze, ale czy to też nie ma zasady, jeśli ktoś odkrywa fałsz w organizacji, kłamstwo na temat pedofilii, ukrywania jej, na temat finansowych zagrań organizacji, to jak zbiera pieniądze, które zbory odkładały na salę. Kiedy sale są zamykane, ludzi powoli gdzieś się tam spycha na Zoom, niespełnione światełka, zmieniające się doktryny, nakaz palenia literatury, ponieważ te światła już są nieaktualne. I czy ty, drogi świadku Jehowy, zostaniesz w organizacji tylko po to, żeby zadowolić człowieka? To pytanie należałoby odwrócić, ponieważ w organizacji Jehowy tak naprawdę robi się wszystko, żeby zadowolić człowieka. Tymi ludźmi są członkowie ciała kierowniczego, a poprzez starszych zboru, przez nadzorców obwodowych, przez biura oddziału właśnie wszyscy są zobowiązani robić tak, żeby się podobać tym ludziom, którzy zresztą ani nie uważają się za natchnionych duchem, ani nie uważają się za jedyny kanał łączności, jak powiedział to Jeffrey Jackson. Tak więc tym zadowoleniem człowieka dobrze się zastanówcie. Jeśli wchodzisz w rozmowę z innym świadkiem i on reaguje na to jak poparzony, nie chce czegoś słuchać, to zaprzestając dyskusji z nim na temat niejasnych rzeczy w organizacji, sprawiasz, że on wygrywa. Robisz tak, żeby jemu się podobać, żeby nie naruszać jego strefy komfortu. To jest właśnie takie zachowanie. A oni tutaj piszą, że nie przestaniemy trzymać się praw i zasad Bożych. No sorry, ale zasady Boże są zdecydowanie inne niż te w korporacji. I chociaż wyglądają podobnie, jest to tombak. No dobrze, mamy fajny komentarz do tej ilustracji. Nawet jeśli przyjdzie nam cierpieć, Jehowa zawsze będzie przy nas, będzie nas pocieszał i dodawał nam sił. Zobaczmy, jakie to jest pocieszenie. Pocieszą cię na zebraniu, czyli podobanie się ludziom. Jakieś tam studium, niby Biblie są na wierzchu, ale tak naprawdę gdzieś z boku leży wykładnia ciała kierowniczego. Tutaj jakaś broszurka i Biblia, czyli chodzenie do ludzi.
No i studiowanie przekręconego przekładu Biblii Świadków Jehowy to też jest wzmacnianie przez Jehowę. Sorry, no ale w Nowym Testamencie zdecydowanie inaczej jest to opisane. Niemniej człowiek może dostrzec to tylko wtedy, kiedy będzie czytał Pismo Święte bez pomocy Świadków Jehowy. Bez pomocy literatury wypuszczanej przez 8 wspaniałych, nienatchnionych ludzi. Omylnych. <laughs> No dobrze, akapit 8. Tutaj jest bardzo fajny smaczek i na tym też bardzo chciałbym się skupić. Cytowanej wcześniej Georginie udało się przetrwać gwałtowny sprzeciw matki. Wyjaśnia. Świadkowie zaczęli studiować Biblię ze mną i z moją mamą, ale pół roku później, kiedy chciałam zacząć chodzić na zebrania, mama całkowicie zmieniła nastawienie. I tu jest smaczek. Odkryłam, że ma kontakt z odstępcami i w rozmowach ze mną używa ich argumentów. Czyżby córka sprawdzała komputer albo smartfon swojej matki? Być może. I nieważne, że ktoś używa argumentów, które trafiają sedno. Samo to, że są to argumenty osób, które sprzeciwiają się ciału kierowniczemu i doktrynom Świadków Jehowy, jest wystarczającym powodem, żeby te argumenty uważać za nieważne, za fałszywe, za okropne. I tutaj słuchajcie, jest najlepsze. Wyzywała mnie, ciągnęła za włosy, dusiła, niszczyła moje publikacje? Nie, niszczyła publikacje Towarzystwa Strażnica. W wieku 15 lat przyjęłam chrzest. No, udało się, wytrwałaś te wszystkie duszenie, ciągnięcie za włosy, wyzywanie. Jak ja to skomentuję? Ciało kierownicze przypuszcza bardzo agresywny atak propagandowy na osoby, które odchodzą od organizacji. Nie bez powodu wpisano tu ciąganie za włosy, wyzywanie, duszenie, niszczenie publikacji. Niszczenie publikacji to akurat nie jest coś ciężkiego. Nie jest to jakieś nękanie psychiczne i fizyczne, tak jak te trzy wcześniejsze. Jak organizacja przedstawia osoby, które opuszczają organizację? Są to osoby agresywne, niezrównoważone psychicznie, obelżywe, sadystyczne, nie panujące nad sobą. Brakuje tutaj jeszcze tylko, żeby dopisać, odkryłam, że moja matka wieczorem wychodzi i morduje, ćwiartuje ludzi, ma tajemniczy pokoik, w którym uprawia praktyki sadomasochistyczne, sprowadza chłopy, narkotyzuje się, No co tu jeszcze? Handluje bronią, handluje narkotykami, no i jest kosmitką, jest reptilianką, dajmy na to. Jeszcze tego brakuje. Niby tutaj takie trzy małe szczególiki, nie? Wyzywanie, ciąganie za włosy i duszenie, ale to robi z człowieka potwora. No więc jeśli każdy świadek Jehowy zacznie czytać taką strażnicę, w jego wyobraźni powstanie obraz tak zwanych odstępców od nauk towarzystwa jako potwory. Matka potwór. Ojciec pewnie też byłby potworem. Wszyscy, którzy są odstępcami, to potwory. Duszą wyzywają, ciągną za włosy. A drogie dziecko, czy ktoś kiedykolwiek ciągał cię za włosy, wyzywał i dusił w organizacji? Z wyzywaniem to chyba nie jest nic nowego w organizacji, bo to różnie bywa, różne są zbory. Świadkowie są zwykłymi ludźmi, też puszczają bąki. Duszenie i ciąganie za włosy też podejrzewam, że niejednokrotnie się zdarza, ale w zaciszu domowym. Ale ponieważ niewolnik wierny i roztropny o tym nie pisze, to znaczy, że tego nie ma. Pomijam fakt, że jest pedofilia, że jest poniżanie kobiet, że jest alkoholizm, że jest despotyzm, ale co tam? Ona robiła takie straszne rzeczy. No więc dalej. Mama próbowała powstrzymać mnie od służenia Jehowie, czytaj służenia organizacji, oddając mnie do zakładu poprawczego dla nastolatek. Niektóre z nich brały narkotyki i dopuszczały się przestępstw. No więc tak, to chyba jest normalne, że w tego typu miejscach zdarzają się jednostki, które narkotyzują się i wyrażają swój gniew na swój los w bardzo różny sposób. To jest normalne. Ale świadek Jehowy skupi się na tym, że albo jesteś w organizacji i masz cudowne życie, albo druga opcja to jesteś w szatańskim, okropnym, zdeprawowanym świecie, albo w jakimś poprawczaku, gdzie jest patologia. To są tylko takie opcje. No więc lepiej być w organizacji, bo tam nie ma narkotyków i przestępstw. Są inne i są inaczej rozwiązywane, ale tutaj naświetliło się to w taki właśnie sposób. Sprzeciw jest szczególnie trudny do zniesienia, gdy spotyka cię ze strony kogoś, kto powinien cię kochać i się o ciebie troszczyć. No przepraszam bardzo. A jak troszczą się o członków rodziny rodzice, którzy czują się urażeni w dumę, że ich dziecko odeszło z organizacji i nie wybrało takiej drogi jak oni? Jak czują się rodzice, którzy opuścili organizację, a dzieci nie chcą ich znać? Jak czują się dzieci, które opuściły organizację, a rodzice nie chcą ich znać? Traktują jak powietrze i dają ultimatum: albo wrócisz do organizacji i będziemy normalnie się kontaktować, albo będziesz dla nas jak powietrze. No więc jeśli chodzi o troszczenie się o kogoś, kto powinien być normalnie członkiem rodziny, no to organizacja tutaj uprawia obłudę i hipokryzję. Pomijam fakt, że tacy rodzice, którzy wypierają się swoich dzieci na starość, prawdopodobnie będą szukali ich pomocy do przewijania pampersów, czy chociażby podania przysłowiowej szklanki wody. <laughs> Ale wtedy organizacja właśnie powołuje się na takie prawo, że ty jako dziecko powinnaś opiekować się swoim rodzicem i nieważne, że ten rodzic kompletnie olewał cię całe życie, nie? To jest też właśnie taka hipokryzja, o której już nieraz wspominałem. No więc tutaj w organizacji te zasady są bardzo płynne. Kiedy coś pasuje organizacji, to tak powinno być. A jeśli coś nie pasuje organizacji, jest to odwracane. Straszne. Akapit 9 pokazuje, jak bardzo organizacja wyszukuje ludzi pogubionych i o obniżonym poczuciu wartości, co pomogło Georginie wytrwać. Opowiada, tego dnia, kiedy mama zaczęła mi się sprzeciwiać, akurat skończyłam czytać całą Biblię, oczywiście Biblię Świadków Jehowy, gdzie jest nafaszerowana ta Biblia imieniem Jehowa, chociaż nie ma nigdzie jej w tych manuskryptach. Ale jest to jedyna prawdziwa Biblia, pamiętajmy o tym. Byłam już pewna, że znalazłam prawdę. I miałam bliską więź z Jehową. Pomińmy fakt, że w całym Nowym Testamencie nigdzie nie ma imienia Jehowa i wszyscy chrześcijanie służyli Chrystusowi, który był ich Panem i z nim mieli więź ku chwale Boga Ojca. Ale tutaj właśnie bardzo mocno przemawia propaganda Świadków Jehowy. Ja zastanawiam się, czy ta historyjka nie została wykreowana właśnie, że jest fałszywa. Często się do niego modliłam, a on mnie wysłuchiwał. Kiedy mieszkałam w zakładzie poprawczym, jedna siostra zapraszała mnie do siebie i razem studiowałyśmy Biblię. No jeśli ta siostra zapraszała cię tylko po to, żeby dalej indoktrynować i zdobywać kolejną owieczkę i mieć godzinki do raportowania, no to dziękuję za taką organizację i taką miłość chrześcijańską. Bracia i siostry ze zboru cały czas mnie wspierali. Dasz radę, będziesz dobrą pracownicą dla organizacji, pewnie tak myśleli. Traktowali mnie jak członka rodziny. Nie, traktowali cię jak członka organizacji. Tam wszyscy mają podobny status. Masz być produktywny, wtedy dostaniesz oklaski, poklepanie po pleckach i na tym koniec. Na własnej skórze przekonałam się, że Jehowa jest silniejszy niż ci, którzy się nam sprzeciwiają, bez względu na to, kim są. Jehowa, Jehowa, ach ten Jehowa to, Jehowa tamto. Skąd my to znamy? Wszystko, co ludzkie, całe dzieło ludzkie jest przypisywane błogosławieństwu Bożemu.
Zero o Chrystusie. Zobaczcie, ta dziewczyna studiowała Biblię, całą przeczytała i ani słowa o Chrystusie. Znalazła w Biblii tylko Jehowę. Uważam, że ten artykuł jest wykreowany i tworzony przez tych, którzy chcieliby, żeby widzieć tylko wirtualnego Jehowę. No i tyle. Jeszcze raz rzućmy okiem na ten piękny obrazek. Piękna, uśmiechnięta, młoda dziewczyna. Spódniczka poniżej kolana. <clears throat> No, pominijmy, to jest drobiazg. Ale wszystko to kręci się wokół organizacji. Dzieło ludzkie. No i chyba to by było na tyle. Jeśli Wam się podoba ten smaczek, proszę o łapkę w górę, subskrybowanie tych, którzy jeszcze tego nie robią. A ja mam nadzieję, że w końcu się wezmę za majowy broadcasting. Jest tam trochę zamotania przez tego króla północy i południa, ale da się ciekawego coś powiedzieć. Ja Was serdecznie pozdrawiam i zachęcam do komentowania. Może też macie ciekawe przeżycia na temat tego prześladowania.